Zapraszam Państwa na Kalwarię Pacławską, gdzie motocykliści modlili się o sprzyjający im sezon motocyklowy. Mimo niesprzyjającej pogody po raz 16 motocykliści z Podkarpacia przybyli na Wzgórze Kalwaryjskie pokłonić się Najświętszej Panience i prosić o błogosławieństwo na nowy sezon motocyklowy. Liczebność motocyklistów była niewielka, przyjechali tylko twardziele. W tym roku na tę uroczystość przyjechali również żołnierze. Coroczną tradycją motocyklistów jest oddawanie krwi dla potrzebujących. W tym roku brać motocyklowa oddała krew dla dzieci.
Bardzo serdecznie witam wszystkich pielgrzymów, parafian, a zwłaszcza miłośników jednośladów na 16. Podkarpackim rozpoczęciu sezonu motocyklowego. Witam serdecznie pana Roberta Sadowego wraz z klubem motocyklowym Ronnie Rider z Rzeszowa, którzy organizują po raz 16 właśnie to spotkanie tutaj na Kalwarii Pacławskiej. Bardzo się cieszymy z waszej obecności i zaparcia pomimo właśnie takiej pogody. Ojciec Paweł, który celebruje tę Eucharystię, pracuje na co dzień we Lwowie, w naszym klasztorze, jest gwardianem, proboszczem. Bardzo serdecznie go tu witamy i prosimy o przewodniczenie.
Bardzo się cieszę, że jestem tutaj dzisiaj z wami. U nas we Lwowie też bywają motocykliści z Polski. Bardzo często gościmy motocyklistów. Także nawet trochę się znam na tych motocyklach. Już widzę, że są tutaj i sportowe, i turystyczne, i krążowniki, i klasyczne, i trajki widzę są, i crossowe, i różne, i enduro może też się znajdzie. Bardzo jest mi miło, że tutaj z wami jestem. Szczególnie chciałem się pochylić dzisiaj nad tajemnicą miłosierdzia Bożego. Dzisiaj jest niedziela Bożego Miłosierdzia. Byśmy sobie odpowiedzieli na pytanie, w jaki sposób Jezus Chrystus okazuje swoje miłosierdzie względem nas. I kiedy prosimy Go o miłosierdzie, mamy różne wyobrażenia w odniesieniu do tego, co On tak naprawdę miałby zrobić. Drugie czytanie dzisiaj z Apokalipsy mówiło nam o apostole Janie, który został zesłany na wyspę Patmos. Za to został zesłany, że przepowiadał Ewangelię. Został deportowany na miejsce, z którego miał już nie wrócić.
Gdybyśmy znaleźli się na miejscu Jana w takiej trudnej, ciężkiej sytuacji i prosili o miłosierdzie, to czego byśmy się spodziewali od Jezusa? Sądzę, że kiedy jestem w miejscu takim, miejsce katorżniczej pracy w klimacie, który może mnie zabić, no to ja bym pragnął, aby Jezus wyrwał mnie stamtąd, żeby mnie zaprowadził do mojego domu, żeby Cesarstwo Rzymskie upadło. Tymczasem Jan otrzymuje od Jezusa coś zupełnie innego. Dar, jeden, tylko jeden dar. To jest dar Ducha Świętego. W Dzień Pański, to jest taki dzień jak dzisiaj, Jan, który jest udręczony, przybity swoim fatalnym położeniem, w tym dniu Jezus kładzie mu prawą rękę. Mamy takie słowo. On położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać. To jest gest, którym w Kościele przywołuje się Ducha Świętego. I ten dar Ducha Świętego jest wystarczający dla Jana w całej tej sytuacji, w której się znalazł. W tym Duchu Świętym Jan będzie teraz pisał Apokalipsę. Jan odkryje swoje posłannictwo, zrozumie swoją misję, będzie twórczy, nie da się zabić cierpieniu, nie da się zniewolić. Duchowo będzie absolutnie wolny. To wystarczyło. Myślę, że motocykliści bardzo dobrze czują, cenią sobie taką rzecz jak wolność, pewna swoboda, brak ograniczeń. To są rzeczy, które mogą towarzyszyć pasjonatom motocykli. W ogóle sytuacje, wydarzenia, które wiążą się z jakimś takim, z lekkim dreszczykiem adrenaliny, jakieś emocje nam towarzyszą. To są takie rzeczy, które nie da się ich uchwycić. Ta sama myśl towarzyszy nam, kiedy czytamy tę Ewangelię dzisiejszą. Jaki jest pierwszy dar Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, miłosiernego? Jaki jest pierwszy dar dla uczniów? Przychodzi i tchnie na nich. Mówi: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Weźmijcie Ducha Świętego. A ten Duch, który przekonuje nas dzisiaj o grzechu, jest nam dany na odpuszczenie grzechów.
Każdy z tych grzechów, do którego się przyznam przed Jezusem, każdy z tych grzechów, do którego Duch Święty mnie przekona, każdy z tych grzechów jest przybity z Jezusem do krzyża i nie istnieje. Bóg wrzuca ten grzech w głębokości oceanu. To jest definitywny koniec z tym grzechem. I rzeczywiście znika problem. I rzeczywiście jestem uleczony. Rzeczy wokół mnie są uleczone, uzdrowione. To jest miłosierdzie. Przychodzimy do Jezusa i wołamy: miłosierdzia pragnę, miłosierdzia. I myślimy o złu, które jest wokół nas. A Jezus mówi: daję wam ducha, który was przekona o złu, którego sami jesteście sprawcami. I czyni to po to, aby nas usprawiedliwić, rozgrzeszyć, odkupić i zmienić. I jeśli poddamy się Jezusowi, staniemy się innymi, lepszymi. I wokół nas będzie nowa rzeczywistość. Bo nowi ludzie tworzą nowy świat. I to jest na dzień dzisiejszy prawdziwa, dobra nowina. Dobra nowina Jezusa Miłosiernego. Amen.
Na zakończenie mszy świętej motocykliści odpalili swoje maszyny, aby rozległ się tak zwany święty huk do nieba. Motocykle zostały obficie poświęcone przez deszcz oraz kropidło kapłana.
Facet to świnia.